Posłowie Prawa i Sprawiedliwości Andrzej Śliwka oraz Anna Gembicka udali się na kontrolę poselską do ministra koordynatora służb specjalnych, żeby wyjaśnić sprawę ewentualnego wycieku do mediów kwestii drugiego mieszkania Karola Nawrockiego i de facto rzeczy w niejawnym dla mediów, dla opinii publicznej oświadczeniu majątkowym Karola Nawrockiego, bo Karol Nawrocki składa takie oświadczenie, mają do niego dostęp służby i ma oczywiście pierwsza prezes Sądu Najwyższego dostęp do tego oświadczenia majątkowego. Skąd nagle tyle informacji w mediach? No tutaj naprawdę można mówić o jakimś wycieku. Politycy Prawa i Sprawiedliwości wprost sugerują, że cały aparat służb i cały aparat państwa polskiego pod rządem Donalda Tuska jest zaangażowany w szukaniu informacji na temat Karola Nawrockiego. Źle to wszystko wygląda, bo w ogóle debata publiczna dziś i te wybory prezydenckie są o tym, nie jaka ma być Polska, kto jest najlepszym kandydatem, tylko żeby obrzydzić i zniechęcić jednego do drugich. Naprawdę źle to wszystko wygląda, przestaje mi się ta kampania podobać. I wyciąganie na wierzch wszystkich, nawet najdrobniejszych spraw, najba- najbardziej takich nawet wrażliwych z życia osobistego, to już jest przegięcie. Naprawdę widać, że wszystkie chwyty są dozwolone w tej kampanii wyborczej. Dajcie znać, co o tym myślicie, skomentujcie koniecznie.